Okej, słuchajcie, niektórym słuchaczom mojego kanału bardzo się nudzi i szukają po internecie dziwnych rzeczy. Jedną z takich rzeczy są historie nawiedzenia i wiecie, jakieś domy, w których się coś ruszało. Dobra, sprawdzimy. Więc jest na przykład taki filmik. I tutaj jak się tak przypatrzymy, nie? Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Jest jakieś urodziny, nie? I tak dalej. I popatrzcie, co się dzieje.
God, I should have had this at Jerry's house.
Okay,
It's just, this stuff is starting again.
I'm sorry, sweetie. Okay. I'm so sorry.
Oh, God damn. Oh, God.
What the hell is going on? Go to the front room. Go to the front room. Let's go.
Oh, God. Oh, my God.
Get out of here. Come on. Let's go.
Ciekawe urodziny, prawda? Być może ta istota chciała się po prostu dołączyć do
Jakieś takie dziwne rzeczy się tam dzieją. Coś się tam rusza, nie rusza. Potem się tu bawią, słuchajcie, tabliczką Ouija i tak dalej. Takie nudy. Ogólnie jest problem, bo coś się nagle samo poruszyło. I tacy ludzie, wiecie, jest problem, bo takie rzeczy się dzieją, bo coś się nagle samo porusza. Prawda jest taka, że to się nie samo porusza. Ktoś to coś porusza. Widzicie, z demonem jest tak, że jak on wchodzi do domu, dajmy na to, że to złotko to demon, przepraszam, takie przedmioty, nie? Albo dobra, ten dżem to demon, nie? Więc jest sobie taki dżem i to jest demon, tak? I jeśli są jakieś grzechy, z którymi sobie nie radzimy, z którymi się męczymy i które nie oddajemy Chrystusowi, tak? No to one funkcjonują, one są żywe, żyjemy dla grzechu. Jeśli żyjemy dla grzechu, to demony przychodzą i sobie zamieszkują po prostu. Ciuf. I mieszkają razem z nami. Tu sobie gdzieś tu zamieszka taki. I sobie mieszka w moim domu taki demon, tak? Bo jakiś tu grzech istnieje, nie? Akceptowany i tak dalej, niepojednany z Bogiem. I sobie funkcjonuje. No i teraz pytanie, jakie właściwości mają te demony i czemu te demony się tak manifestują? Wiecie, takie manifestacje demonów nie są częste, jak na tym filmiku i tak dalej, takie te poltergeisty i tak zwane, nie? Ale się zdarzają. Jakie jest moje zdanie na ten temat? Szczerze mówiąc, nie mam do końca pojęcia, ale mam pewne przypuszczenie. Tak jak wam mówiłem o Hitlerze, który najprawdopodobniej miał powołanie apostolskie, tak Biblia nam też wyraźnie mówi o powołaniu do czynienia cudów. Czyli są ludzie z takimi zdolnościami do czynienia cudów. No ci ludzie, jeżeli nie wejdą z tym swoim powołaniem do kościoła, do zboru, nie zaczną tego robić dla świętych, dla zboru, nie zaczną służyć temu kościołowi, to najprawdopodobniej zostają mediumistami, tego typu osobami, postaciami. No i się robią, słuchajcie, takie problemy jak z tym nawiedzeniem. Te nawiedzone domy się potem robią, nawiedzone rodziny, bo to akurat była historia rodziny, z którą szło jakieś nawiedzenie, nie? I tak dalej. No i takie rzeczy się ruszają. Są inne też, mówię, problemy z ludźmi, tak? Ale jeżeli ktoś ma najprawdopodobniej taki dar czynienia cudów, tak? Jest jakimś cudotwórcą i tak dalej, i nie wykorzysta tego daru do służenia Kościołowi, Ktoś ma jakieś takie powołanie, to najprawdopodobniej zostanie jakimś takim mediumistą i przy nim się będą takie różne dziwne rzeczy po prostu ruszały i tak dalej, i tak dalej. Bo one będą pod władzą demonów, pod władzą grzechu. Ten dar czynienia cudów, tak? Tutaj było pokazane, że coś się tam rusza i tak dalej. Tu jest na przykład takie inne wideo już z Polski, z Turzy Wielkiej, też sobie polecam, dlatego dam link pod spodem. Jest takie inne wideo, tak?
Nawet stamtąd.
Z rodziną i
I tu też się coś tam rusza, mowa jest o jakichś nożach, które się ruszają, mowa jest o kimś tam, no i tu jest pastor Leszek Korzeniecki. Polecam, jak ktoś ma problemy z takimi nawiedzeniami. I słuchajcie, takie rzeczy się dzieją i jak się takie rzeczy prostuje? Wiarą, po prostu. Trzeba się nawrócić, zwyczajnie. Jeżeli się takie rzeczy ruszają, najprawdopodobniej w 99% jest to ktoś, kto ma tam dar czynienia cudów. Kto ma dar czynienia cudów lub ktoś tam, kto ma dar czynienia cudów, zostawił po prostu coś, taki swój cud, tak? Pozwolił przez jakiś grzech manifestować się demonom, objawiać się w postaci takiej fizycznej, tak? Po prostu zwyczajnie, nie? Po prostu zwyczajnie. Lub demon się po prostu też objawił sobie, po prostu wszedł, bo jest grzech, nie? I on ma prawo tam, gdzie jest grzech, ma prawo wejść. Tam, gdzie jeszcze władza Chrystusa nie została obwołana, on ma prawo sobie wejść. Jeżeli chcecie się takich rzeczy pozbyć, trzeba przejść pod władzę Chrystusa, tak? Trzeba grzechy swoje oddać Chrystusowi i trzeba przejść pod Jego panowanie, trzeba wyjść spod panowania prawa, spod panowania przykazań, tak? Wiecie, przykazania nie zostały zniesione, zostały wypełnione. To jest coś zupełnie innego, tak? Jeżeli chcemy żyć pod prawem przykazań, to żyjemy pod prawem przykazań, czyli musimy przestrzegać przykazań i w ten sposób dostajemy się do Boga przez przestrzeganie przykazań, czego nie jesteśmy w stanie zrobić i dostajemy doła, że tak powiem, rozwalamy się prędzej czy później. Musimy wejść pod prawo łaski, pod prawo to, co Jezus zrobił, pod prawo przebłagania za grzechy, które Jezus dla nas wykonał. To robimy wprost, akceptując Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. I tutaj bardzo fajnie Leszek akurat tej rodzinie doradził, dosłownie z tego co pamiętam. On zwykle w takich momentach doradza. Przejście pod to, co jest napisane w liście do Efezjan, a w liście do Efezjan jest tak zwana zbroja Boża. I teraz sobie zobaczymy. Słuchajcie, dlatego weźcie pełną zbroję Bożą, abyście mieli przeciwstawiać się w dzień zły, a wykonawszy wszystko ostać się. Stańcie więc przepasawszy wasze biodra prawdą, przywdziawszy pancerz sprawiedliwości, obuwszy nogi, gotowość głoszenia Ewangelii pokoju, a przede wszystkim weźcie tarczę wiary, którą będziecie mogli zgasić wszystkie ogniste strzały złego. Weźcie też hełm zbawienia, miecz ducha, którym jest Słowo Boże, we wszelkiej modlitwie i prośbie, modląc się w każdym czasie duchu, czuwając nad tym całą wytrwałością i prośbą za wszelkich świętych i za mnie, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli tak w zasadzie przyjęcie Ewangelii, mówię, przyjęcie hełmu zbawienia, czyli w głowie mamy tylko mowa o zbawieniu, tarczę wiary, czyli idziemy z wiarą, tak?
Nogi do głoszenia Ewangelii, czyli zaczynamy głosić Ewangelię, głosimy Ewangelię. Mamy miecz ducha, którym jest Słowo Boże, czyli mamy Słowo Boże, którym się posługujemy. To na przykład Jezus na pustyni doskonale pokazał, miał Słowo Boże wobec tych ognistych pocisków złego diabła. I zaczynając tak żyć, po prostu nawracając się, przechodząc, no ten dar czynienia cudów, tak, będzie, że tak powiem, pod władzą Ewangelii, będzie służył Kościołowi. I się takie zjawiska, te tak zwane poltergeisty nagle znikną i nie będą ich, a będą one służyć Kościołowi. Prędzej czy później można się w tym trenować, ćwiczyć i tak dalej, jeśli się takie rzeczy dzieją, tak? No ale jeżeli się takie rzeczy nie dzieją, no to będą takie poltergeisty wyskakiwały, będą wielkie tragedie, wielkie nie wiadomo co na YouTube, jakieś takie sensacje wielkie, coś się rusza, coś się pojawia, coś znika, coś się nie wiem, coś się objawia i tak dalej. No będą takie badziewia, no i będą, i będzie można sobie za nimi latać. Mówię, nawrócić się, zacząć żyć, zacząć chodzić do kościoła, zacząć się modlić, zacząć szukać Boga i tak dalej, a wszystkie takie bajki, odechce wam się takich bajek szukać. Po prostu zwyczajnie. No to jakieś takie rzeczy szukałem i tak dalej. Wiem, że to się naprawdę odechcewa, tak? Jak poznajesz, czym jest czystość, czym jest prawdziwa miłość i tak dalej, zaczynasz szukać miłości, zaczynasz szukać czystości, zaczynasz szukać świętości, zaczynasz szukać Boga, po prostu wszystko nagle, wow, to może być tak pięknie? Ja nie muszę w tym brudzie się babrać, nie muszę tego brudu co chwila oglądać i tak dalej. To może być tak pięknie? Da się? Da się na przykład, wiecie, nie... Da się na przykład nie kłamać? Mówić, choćby przez dzień nikogo nie skłamać? Da się. Okazuje się, że się da. Da się w tej czystości żyć, nie? Wiecie, no problemy duchowe znikają, jakieś inne takie badziewia, nie? Wszystko znika, wszystko jest fajnie, wszystko się zaczyna układać, nie? Trwało to trochę u mnie, sami widzieliście, że opowiadałem nieraz, ale to wszystko się da. Nie trzeba po prostu się babrać w tym bagnie, no po prostu, no. Zamiast szperać po takich rzeczach, szukać takich dziwnych nawiedzeń, nienawiedzeń. Tak. Słuchajcie, ja już, wiecie, ja kiedyś taką grupę okultystyczną sobie założyłem, weszłem na taką grupę okultystyczną na Facebooku, na taką dyskusję, no i tam była lista domów nawiedzonych. No i ja do tej listy domów nawiedzonych stwierdziłem, a to ja sobie dopisałem swój adres i napisałem, tutaj mnie nawiedza Jezus Chrystus, zapraszam, nie? No, takie nawiedzone miejsce w Polsce, nie? Więc jak ktoś chce nawiedzone mieszkanie w Polsce, no to zapraszam, odwiedźcie mnie, tu jest nawiedzone. Tutaj jest miejsce nawiedzone. Znacie to mieszkanie, na jednym nawet filmiku adres podałem, jak dobrze poszukacie. Słuchajcie, no to jest miejsce nawiedzone, tu mnie nawiedza Jezus Chrystus, tak? Jest takie miejsce nawiedzone w Polsce, gdzie nawiedza Jezus Chrystus. Nie wiem, jak u innych chrześcijan też powinno takie być, nie? Więc też pewno takie jest. No to są miejsca nawiedzone. Tam, gdzie ja jestem, to jest miejsce nawiedzone, bo tu nawiedza Jezus Chrystus ziemię, nie? Po prostu. Jezus Chrystus we mnie, nadzieja chwały, więc nawiedzam tą ziemię, no i tyle, nie? No, takie prawdy biblijne, proste, banalne prawdy biblijne. Jak chcecie nawiedzone domy i tak dalej, to idźcie sobie, odwiedzajcie chrześcijan, braci, odwiedzajcie sobie zbory, odwiedzajcie sobie ludzi biblijnie wierzących, to będziecie mieli naprawdę nawiedzone domy. Te domy nawiedza Jezus Chrystus, po prostu, który żyje w wierzących.
I to są prawdziwe nawiedzenia. Czasem się, słuchajcie, cuda w takich miejscach dzieją. Są uzdrowienia, są różne dziwne rzeczy i tak dalej. Dzieją się takie rzeczy, nie? Dzieją się. Nie trzeba, słuchajcie, tak szperać po YouTube'a, szukać jakichś objawień, bo ktoś sobie ma, nie wiem, dar czynienia cudów i zamiast to, wiecie, szukać Boga, to się bawi w rozmowy z demonami, tak? Które udają duchy, nie? Teatrzyk grają. Znaczy, jeden wielki teatrzyk, nie? No to sobie pójdź lepiej, nie wiem, Netflixa załącz, nie? Tam masz teatrzyk już inny, tak? Czy do teatru sobie pójdź, tak? No, cokolwiek sobie zrób, tak? To sama bajka, tak? To jest normalne, słuchajcie, że coś może ruszyć, bo tu demon wchodzi i se mieszka, tak? Po prostu wparował do chałupy, nie? Bo był grzech, tak? Niepojednany, nie naprawiony, nie stentegowany, nie? Nie oddany Jezusowi. No i sobie wparuje taki demon i se żyje, no, funkcjonuje. No, co on se będzie? Jak se może, to se może, nie? Pozwolone mam pozwolone, nie? Nie jest zapłacone, tak? No, nie zapłacone. To znaczy, to co mówiłem dwa odcinki temu, że Jezus zapłacił. Zapłacił cenę za pojednanie, tak? Ale jeśli ktoś nie akceptuje tej zapłaty Jezusa, to nie jest zapłacone, więc demon sobie może szaleć, tak? I mieszkać, nie? I wiecie, o, i otwierać czemu. Swoje dobre, bo borówkowy. To z tych borówek, które tam zbierałem na jednym z odcinków. Okej. Trzymajcie się. Miłego dnia.